Witajcie moi kochani! Mam do was małą prośbę z racji tego, że wiele razy prosiłem was na fanpage'u, że jeżeli macie jakieś opaski silikonowe, to możecie je do mnie nadesłać, ale mniejsza o to, nie chodzi teraz o coś takiego. Chodzi mi o to, byście, jeżeli możecie, zalajkowali mój komentarz pod linkiem, który macie w opisie. Teraz widzicie go na ekranie, zjechali na dół i tam będzie mój komentarz, brąz jeden. Chodzi o to, że mam możliwość do wygrania fajną opaskę silikonową i chciałbym ją mieć, a wiem, że wy macie dosyć mocne przebicie. Jak widzicie, co chwilę pojawia się tutaj like, więc jeżeli możecie, najedźcie na mój komentarz Daniel Artur Pawlak, kliknijcie lubię to i to tyle. Także dzięki bardzo za każdego lajka, no i to tyle. FIFA będzie za niedługo na kanale, także możecie się spodziewać. Trzymajcie się ciepło, cześć.